Witam, tu Szalony Kolekcjoner. Dzisiaj dostałem kolejną przesyłkę zamawianą przeze mnie. Zobaczymy, co jest w środku. I zobaczmy, co tutaj mamy. Dostałem fajne karty. Tak to wygląda. Z przodu jest Messi. Jest 10 takich kompletów. To jest Messi z wydania podstawowego Champions League 2012-13. Jak widzicie, jest ich 10. Pod spodem każdy komplecik ma jeszcze Błaszczykowskiego, Hernandeza, Zlatana, Naniego, Ozila, Fabregasa i Casillasa. Tak to wygląda. Zdecydowanie to uzupełni moją kolekcję kart. Tak, wszystkie komplety są dokładnie takie same. Także tak to wygląda. I jest tego jeszcze tyle. Dziękuję za uwagę. Zapraszam na moje kolejne filmy, które pokażą się już niebawem. Pozdrawiam, Szalony Kolekcjoner.